Monika Sawicka. Nie, bo piekło. Czasem człowiek musi przejść przez piekło, by zmienić się w anioła. Agnieszka Lisak. Kolorowe czapeczki. Mam na imię Beata i pracuję na noworodkowym ojomie. Jestem pielęgniarką dopiero kilka lat, ale nie jedno już widziałam. Zdążyłam się przekonać, że ludzie są różni, matki są różne i dzieci. Choć tak podobne do siebie chwili narodzin, też są różne. Miałam dyżur, gdy przywieziono nam dziecko. Wiedzieliśmy, że tego dnia będzie trudny poród. Wady letalne były potwierdzone, ale matka do końca miała nadzieję. Tak nam mówiła. Bo może był niesprawny ultrasonograf, bo może lekarz się pomylił. Pojechała z prywatną wizytą do innego ginekologa w dużym mieście. Niestety wszystko się potwierdziło. Po tej rozmowie matka dziecka, Ola, powoli zaczęła oswajać się z tą sytuacją, choć do końca w nią nie uwierzyła. Wciąż miała nadzieję. Tym większą, że na kolejnym U S G wady płodu nie dało się potwierdzić, bo jej córeczka chowała główkę. Za każdym razem układała się tak, by była niewidoczna. Dlatego Ola zdecydowała się donosić ciążę, choć w torebce nosiła skierowanie na aborcję. Wybrała imię dla córki – Blanka. Mała nie spieszyła się na świat. Lekarze dwukrotnie próbowali wywołać poród. W końcu zdecydowali się na cesarskie cięcie. Nie pokazali Oli dziecka. Widziała tylko zwiniętą kulkę, gdy przekazywano ją sobie z rąk do rąk. Powiedzieli, że dziecko ma te wszystkie wady, o których była mowa. Świat Oli się nagle zawalił. Nie rozumiała, co lekarz do niej mówi. Niby była gotowa, jednak ją to zaskoczyło. Do dziś nic nie pamięta z tamtego momentu. Dzieci bez czaszki i mózgu żyją średnio trzy godziny. Ola chciała natychmiast zobaczyć córkę, przecież mogła mała w każdej chwili umrzeć. Blanka leżała w inkubatorze na noworodkowym ojomie. Maleńka twarz kończyła się tuż nad brwiami. Powyżej brwi czaszki już nie było.
Górna część główki pokryta była samą błoną. W czapeczce wyglądała prawie jak zdrowy noworodek. Jej mama na zmianę z ojcem przychodziła codziennie i za zgodą lekarza czytała małej bajki. Siedziała przy inkubatorze, pogodzona z losem, spokojna, cała wypełniona miłością. Siedziała i czytała najpiękniejsze bajki świata. Pragnęła, by jej córka poznała ich jak najwięcej. W życiu małej Blanki pojawił się więc Kopciuszek, czerwony kapturek, królewna na ziarnku grochu, kot w butach, Calineczka i Piotruś Pan. Ola wiedziała, że to jedyni przyjaciele, jakich Blanka może mieć w swoim życiu, poza nami, pielęgniarkami i lekarzami. Do dziś mam ten obraz przed oczami. Wzruszenie udzielało się nam wszystkim. Ze zdumieniem patrzyliśmy na ten mały cud, który dział się na naszych oczach. Ola każdego dnia przynosiła nową kolorową czapeczkę. Czym była? Tarczą, wsparciem, nadzieją, zaprzeczeniem, iluzją. Rodzice chcieli wiedzieć, czy ich córeczka cierpi, a to zależy od tego, na ile wykształcony jest układ nerwowy. Ale tego nikt nie wiedział. Tata Blanki czuł, że musi być przy żonie i córce, ale nie wiedział, czy może dotknąć małą. Nie chciał jej skrzywdzić, sprawić bólu. Zastanawiał się nawet, czy jego córeczka w ogóle coś czuje. Widziałam, jak pewnego dnia w przypływie odwagi otworzył okienko inkubatora i delikatnie pogłaskał maleńkie ciało Blanki. Zareagowała natychmiast, poruszyła się, czuła. Głaskał ją często, a ona za każdym razem reagowała tak, jakby stęskniła się za tym dotykiem. Przynajmniej on chciał w to wierzyć. Ola i Tomek pochodzą z religijnej rodziny. Widzieli, że wiedzieli, że dzieci bez czaszki i mózgu żyją średnio trzy godziny. Dlatego poprosili księdza, by ochrzcił małą. Ale Blanka nie umarła ani po trzech godzinach, ani w ciągu kolejnych dni. Jej stan był stabilny. Lekarze nie byli w stanie przewidzieć, co będzie dalej. Dlatego zaproponowano rodzicom przewiezienie dziecka do stacjonarnego hospicjum.
Jednak jej rodzice marzyli, by zabrać córeczkę do domu. Przeszli szkolenie i Blanka przyjechała do domu, a wraz z nią sprzęt medyczny. Na Blankę czekał różowy pokój w jednorożce, przewijak i wanienka, lampka nocna i sufit w świecące nocą gwiazdy. Bo ta cholerna nadzieja. Mama Blanki odwiedziła nas, gdy mała odeszła. Opowiedziała o wielkiej radości, jaką dawał im każdy dzień. Blanka wniosła do ich domu mnóstwo miłości oraz szczęścia. Jadła i przybierała na wadze. Nigdy nie płakała, choć bywała niespokojna. Zasypiała, gdy zabierali ją do swojego łóżka. Odeszła po czterech tygodniach nad ranem. Wieczorem dawała im znać, że ta chwila się zbliża. Była słaba, powoli gasła. Wzięli Blankę do swojego łóżka, ułożyli między sobą i czuwali przez całą noc, chwytając ostatnie godziny, minuty życia dziecka. Czytali jej bajki i delikatnie głaskali jej ciałko. Blanka zasnęła na zawsze, nad ranem w ramionach mamy i taty, rodziców, którzy licząc oddech za oddechem mówili: Kochana córeczko, niech nasza miłość towarzyszy ci w drodze do innego świata. My zostaniemy w tym i oby czas złagodził ból po twoim odejściu. Spytałam Olę, czy gdyby miała pewność, że Blanka ma wady, w które uwierzyć do końca nie chciała, zdecydowałaby się na donoszenie ciąży. Tak, chciałabym ją urodzić mimo wszystko, powiedziała. Jednak ktoś inny może nie mieć tyle siły, ile miałam ja. Dlatego każda matka powinna mieć wybór. Jaki jest pani ulubiony dzień tygodnia? Spytała mnie nagle. Zaskoczyła mnie pani. Chyba niedziela, odpowiedziałam, czując, że coś się pod tym pytaniem kryje. A nasz ulubiony dzień to wtorek. We wtorek urodziła się Blanka. We wtorek przywieźliśmy ją do domu i we wtorek odeszła. Mówiła to bez żalu, ale z wdzięcznością za tych kilka wtorków, które były im dane. Dzisiaj jest wtorek, powiedziałam cicho, ale Ola już była przy drzwiach wyjściowych. Dzisiaj jest wtorek, powtórzyłam głośniej, lecz mama Blanki mnie nie słyszała. Ale dlatego właśnie dzisiaj przyszła.